Witajcie, witajcie, dzień dobry. To jest Live Hardkora, hardkorowy głos w waszych domach. Ja nazywam się Maciej Gnyszka, a wy się nazywacie jakoś inaczej na pewno. I jest czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jest godzina czwarta dwadzieścia dziewięć, więc mamy jeszcze minutę do startu, ale pozwólcie, że udostępnię, że udostępnię na grupie dla hardkorów tego live'a. I będziemy ruszać. I będziemy ruszać. Hops udostępnione. To jeszcze udostępnię na moim, słuchajcie, wallu. Moim osobistym, prywatnym wallu. I będziemy zaczynali ten dzień. Bardzo dobrze. Jak widzicie, dziś jestem w sweterku, no bo tak sobie pomyślałem, kurczę, zima, a ja jeszcze nigdy w sweterku się nie nagrałem, to, to zrobiłem to dla was. Jeśli wam się podoba mój jeden z moich ulubionych sweterków, to dajcie znać w komentarzach. Dobra, udostępniam i jedziemy. Dobrze, zrobione. Moi mili, jak zawsze lektura duchowa to jest oczywiście święty Josemaria Escriva de Balaguer i jest to droga bruzda kuźnia, a aktualnie znajdujemy się w bruździe w rozdziale dyscyplina. Punkt trzysta siedemdziesiąty ósmy to punkt, od którego zaczniemy. Bądź posłuszny, bez tylu niepotrzebnych roztrząsań. Okazywanie smutku lub niechęci wobec polecenia jest bardzo poważnym uchybieniem. Natomiast kiedy się tylko odczuwa niechęć, nie jest to żadną winą, lecz może być okazją do wielkiego zwycięstwa, dokonania aktu heroicznej cnoty. Nie ja to wymyśliłem. Pamiętasz? Ewangelia opowiada, że pewien ojciec powierzył to samo zadanie swym dwóm synom. Jezus cieszy się z tego, który mimo początkowego oporu wykonuje polecenia. Cieszy się, ponieważ dyscyplina jest owocem miłości.
<clears throat> trzysta siedemdziesiąt dziewięć. Większość nieposłuszeństw wynika z nieumiejętności słuchania polecenia, co w gruncie rzeczy jest brakiem pokory lub zainteresowania służbą. trzysta osiemdziesiąt. Chcesz być doskonale posłuszny? A więc wsłuchaj się dobrze, aby zrozumieć ducha i sens polecenia. A jeżeli czegoś nie rozumiesz, pytaj. trzysta osiemdziesiąt jeden. Kiedy wreszcie zrozumiesz, że masz być posłuszny, a jesteś nieposłuszny? Jeżeli spełniasz, jeżeli zamiast spełniać plan życia, tracisz czas. Wszystkie twe minuty winny być zapełnione pracą, nauką, poszukiwaniem innych apostołów, życiem wewnętrznym. trzysta osiemdziesiąt dwa. Na podobieństwo Kościoła, który dzięki pielęgnowaniu liturgii pozwala nam wyczuwać piękno tajemnic wiary i prowadzi nas do większego ich umiłowania, również winniśmy ukazywać pewną formę dobrego wychowania na pozór o charakterze doczesnym, z głębokim szacunkiem, nawet zewnętrznym, lecz nie teatralnym, wobec kierownika, który swoimi ustami przekazuje nam wolę Bożą. trzysta osiemdziesiąt trzy. Przy sprawowaniu władzy, mimo uwzględnienia dobra wspólnego, trzeba się liczyć z tym, że w sprawach duchowych i doczesnych trudno o to, by dany wymóg podobał się wszystkim. Deszcz nie pada wedle upodobania wszystkich, powiada mądrość ludowa. Bądź jednak pewien, że nie wynika to z wady prawa, ale jest nieuzasadnionym buntem pychy lub egoizmu tych niektórych ludzi. I, i, i ostatni punkt, słuchajcie, trzysta osiemdziesiąt cztery. Porządek, autorytet, dyscyplina słuchają, tak, słuchają, lecz śmieją się cynicznie, dodając, że bronią swej wolności. To oni właśnie, mężczyźni czy kobiety, zmierzają do tego, żebyśmy szanowali lub nawet dostosowywali się do ich błędnych dróg. Nie rozumieją, ileż przy tym ordynarnych protestów, że ich kryteria nie odpowiadają, nie mogą odpowiadać autentycznej wolności pozostałych ludzi. No słuchajcie, dzisiaj dawka, dawka rzeczy, na które współczesna dusza po prostu się burzy i buntuje. Więc tyle odnośnie, słuchajcie, lektury duchowej. Natomiast lektura biznesowa, wciąż jeszcze katujemy moją książkę o networkingu. Powoli ona się kończy.
<clears throat> I wciąż jesteśmy w rozdziale z pytaniami. Ostatnio było pytanie o celu na nawiązywania relacji networkingowej, czy chodziło o przyjaźń, czy o, o znajomość na płaszczyźnie zawodowej. No a teraz, a teraz poczytamy sobie o dalszych rzeczach. Jak pozyskiwać klientów produktów, usług ekskluzywnych, takich jak dzieła sztuki, obrazy, czy usługi projektowania wnętrz. Te dwie branże, branża obrotu dobrami luksusowymi oraz usługi projektowania wnętrz, to dosyć szerokie dziedziny, które mogą obejmować skrajnie różne kategorie produktów. Są to przecież lipne, niedrogie projekty, które autorzy planują sprzedawać masowo, a z drugiej strony projekty absolutnie ekskluzywnych wnętrz, gdzie budżet potrzebny na projekt jest prawie tak duży jak realizacja. Zakładam, że w pytaniu bardziej chodzi o tę drugą opcję. Przede wszystkim należy zacząć poznawać ludzi z otoczenia naszych potencjalnych klientów. Jeżeli wiemy, że w dzieła sztuki inwestują na przykład posiadacze firm, które mają obroty kilkudziesięciomilionowe, albo wiemy, że inwestują w tego typu rzeczy prezesi spółek giełdowych, to być może najwyższa pora zapisać się na przykład do Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych, albo pojechać na konferencję Wall Street, która odbywa się co roku, jeżeli dobrze kojarzę, w Zakopanem albo Karpaczu. W Karpaczu. Ale w Zakopanem się też odby-, od-, odbywała. <laughs> I na tym wydarzeniu masz idealną okazję, by poznać osoby z tej właśnie grupy docelowej. Z innych pomysłów warto zainwestować w wejściówkę na Forum Ekonomiczne w Krynicy, dzisiaj w Karpaczu, gdzie również poznasz odpowiednich ludzi. Tu raczej osoby zarządzające niż właściciele. I w tych miejscach najzwyczajniej w świecie trzeba zacząć poznawać tych ludzi bez żadnych kompleksów. Być może najpierw skupisz się na poznawaniu ludzi znających ludzi, którzy będą twoimi klientami, a dopiero później weźmiesz się do poznawania tych z kolei osób. Jednak po prostu trzeba zacząć się pojawiać tam, gdzie oni są. Oczywiście inną przeszkodą będzie to, czy potrafisz, czy potrafisz się zachowywać tak, jak ludzie z tej półki się zachowują. Domyślam się, że jakieś specjalistyczne szkolenie sprzedażowe i tak będzie w takiej sytuacji potrzebne. W tym kontekście polecam zdecydowanie szkolenia firmy Sandler Training Polska i w ogóle system Sandlera. Sam networking to metoda, paradygmat, by wygenerować prospektów. To nam jednak nie zastąpi samego przygotowania nas samych do roli handlowca i bywania tam, gdzie oni są.
I nie ma tu drogi na skróty. Niekiedy trzeba się wykosztować na drogie wydarzenia, żeby po prostu ich poznać. Na darmowych eventach nie poznasz tej grupy docelowej. I jeszcze drugi, drugie pytanie, które można uznać za dopełnienie poprzedniego. Oj, przepraszam bardzo, palcem coś, coś włączyłem. Zgadza się. To jest stwierdzenie... A, <laughs> nie, nie przeczytałem pytania. Spotkania z przypadkowymi osobami, ale ważnymi dla nas, bo mają kontakty, to przyjemność? Przecież to żart, by nie napisać absurd. Zgadza się. To jest stwierdzenie osób, które uważają, że networking polega na chodzeniu na coraz większą liczbę eventów, poznawanie przypadkowych osób i uważanie, że z tego coś będzie. Również uważam, że to nie jest przyjemne. Być może dla ekstrawertyków to przyjemność. I dlatego omawiam temat intro i ekstrawertyzmu w osobnym rozdziale. Natomiast pragnę podkreślić to, że niekiedy trzeba po prostu nowe osoby poznawać. Pytanie, czy przypadkowe osoby są dla nas ważne, bo mają kontakty. Przecież bardzo rzadko zdarza się tak, że mają dla nas wartościowe kontakty i nas zarekomendują. To dlatego mówiłem, że networking opiera się na relacjach. Nie ma tu co liczyć na drogę na skróty. I dlatego warto się skupić najpierw na tych relacjach, które już posiadasz. Tyle, słuchajcie, lektury biznesowej. Z ogłoszeń parafialnych. Pamiętajcie, że dwudziestego siódmego stycznia widzimy się w Sopocie. Już wczoraj, wczoraj ogłosiliśmy oficjalnie, że z całego Trójmiasta chodzi o Sopot. Widzimy się w Sopocie, w Sopocie w Sheratonie, w sopockim Sheratonie, na pierwszym pomorskim salonie biznesu. Więc jeśli jeszcze się na to wydarzenie nie zapisałaś, nie zapisałeś, to tutaj w wersji YouTube'owej podlinkuję, podlinkuję link do zapisu. Oczywiście w opisie też on będzie. Więc zachęcam, zapraszam, zobaczmy się na żywo, ale offline. No i życzę Wam bardzo dobrego dnia. Na moim zegareczku czwarta czterdzieści, więc jest to bardzo dobry czas, żeby wzią-, wziąć się za zmajstrowanie jakiegoś fajnego śniadania i następnie jakieś fajne rzeczy. Ja planuję, ja mam w planach, słuchajcie, na dzisiaj po śniadaniu trochę się pouczyć, poszkolić. Więc takie jakie mam plany. Dajcie znać, o której Wy oglądacie, bo frekwencja na żywo, słuchajcie, nie poraziła. Nie poraziła. Um, Chociaż, no właśnie, drodzy oglądający, a gdzie wasze serduszka i, i, i lajki i komentarze? Chociaż się, się pożegnajmy na koniec. Natomiast jeżeli oglądasz offline później, to daj znać, o której, skąd i jak tu trafiłeś lub trafiłaś. Dziękuję za obecność i do zobaczenia jutro, w sobotę, piętnastego stycznia, równo w połowie miesiąca. Do zobaczenia. Cześć.